Jesteśmy bardzo dumni, bo Gdańsk jest jednym naprawdę z niewielu miast, które posiada swój własny żaglowiec. Przypomnę, że wielkim staraniem także pana prezydenta Pawła Adamowicza, ale także wielu, wielu ludzi, także kapitana Jaszczuka, ale wielu pracowników Gdańskiego Ośrodka Sportu, Stoczni Remontowej, Generał Zaruski został ocalony tak naprawdę od zniszczenia i od tego czasu służy edukacji morskiej, służy kształtowaniu charakterów. Trzeba przygotować się na niemal miesiąc w morzu, niemal miesiąc ćwiczenia charakteru, ale także też wielkiej nauki i przygody. Dlatego zachęcam wszystkich Państwa, którzy czują w sobie taki zew, czują taką chęć wzięcia udziału w powtórzeniu historycznego rejsu, ale też w wielkiej przygodzie dla siebie, ale też w wielkiej przygodzie promocji żeglarstwa, polskiej kultury żeglarstwa, ale także promocji miasta Gdańska.
Ten projekt Gdańskiej Szkoły pod Żaglami to ogromna szansa dla młodych ludzi, którzy będą uczestnikami tego rejsu, na naukę współpracy, ale też uczenie się przez doświadczenie. To też będzie taki moment, w którym będą kształtować swoje charaktery, jak powiedziała pani prezydent, i będzie się też wykluwała pewnie osobowość silniejsza niż do tej pory. Największą zaletą tego rejsu będzie to, że będzie długie okresy niedostępności sieci komórkowych. Myślę, że to, że młodzi ludzie będą musieli spędzać ten czas na zajęciach tak zwanych analogowych, przyda się również w kształtowaniu ich charakteru. Każdy z tych 7 etapów rejsu będzie musiał być przygotowany zarówno pod względem technicznym, jak i merytorycznym. I uczestnicy rejsu będą musieli również przygotowywać zaprowiantowanie, więc to będą też umiejętności, których się będą uczyć. Ja mam nadzieję i wierzę w to, że ci młodzi ludzie wrócą naprawdę z ogromnym, bogatym doświadczeniem i taki rejs pełnomorski pozwoli im nauczyć się bardzo dużo o sobie.
Dzięki temu, że odrestaurowaliśmy żaglowiec Generał Zaruski, możemy prowadzić wszechstronną edukację morską, zarówno dla mieszkanek, mieszkańców naszego miasta, jak i wszystkich, którzy do tego typu rejsów się zgłoszą. 30 czerwca w 50. rocznicę tego pierwszego rejsu chcemy wyruszyć na Spitsbergen i będzie to niesamowita wyprawa, która potrwa niemal 3 miesiące, która będzie prawdziwą szkołą życia dla wszystkich, którzy wypłyną w ten rejs. W trakcie tej wyprawy, oprócz oczywiście całej nauki żeglarstwa, nauki przebywania na żaglowcu, przebywania na morzu, będzie to wszechstronna także edukacja ekologiczna dotycząca również ochrony środowiska, też zobaczenia wielu miejsc na trasie. Uczestnicy będą mieli okazję zobaczyć topniejący norweski lodowiec, będą mieli okazję do trekkingu, będą mieli okazję do spotkań z naukowcami, którzy będą nie w takiej akademickiej formie, ale na żywo miejsca, które będą odwiedzać, mieli możliwość zobaczenia zmieniającego się klimatu Norwegii, fiordów, Arktyki i tego terenu.
Rejs Szkoły pod Żaglami ma trwać 4 tygodnie. To jest, jak sama nazwa wskazuje, szkoła. Natomiast nasze podejście do edukacji jest jakby pozaformalne, tak więc zamierzamy tutaj łączyć żeglarstwo z edukacją, no i oczywiście z turystyką, tak, no bo na co dzień szkoły na Spitsbergen nie pływają. I program edukacyjny również będzie związany, tak, czy będzie tutaj wynikał z trasy. Także pierwszy tydzień tego rejsu zamierzamy poświęcić na jakby zrobienie z grupy przypadkowych ludzi po prostu załogantów, tak, żeby oni się przez ten pierwszy tydzień nauczyli statku, nauczyli współpracy tak ze sobą. To też ważne, że osoby, które zapraszamy, będą stanowiły załogę. Ja bym to chciał tutaj też powiedzieć, że zapraszamy wszystkich, ale istotne jest to, że nie ma na tym statku pasażerów, tylko są załoganci, czyli wachty nawigacyjne, przygotowywanie posiłków, no ale oczywiście to, co samo gęste, czyli odwiedzanie bardzo ciekawych miejsc po drodze wybrzeże Norwegii, z Bergen, czy potem Lofoty, no i nasza destynacja, czyli Spitsbergen. Zamierzamy też bardzo duży nacisk w tym programie edukacyjnym położyć na edukację środowiskową. Tak? Płyniemy w miejsce, które pewnie nam wszystkim się kojarzy z lodowcami, z niedźwiedziami polarnymi. To oczywiście mamy zamiar zobaczyć, natomiast też chcielibyśmy po prostu umieścić to w programie edukacyjnym poświęconym chociażby zmianom klimatu. Kolejny taki temat, bardzo istotny, myślę też ciekawy dla młodych ludzi, to jest człowiek i technologia, czyli oczywiście temat, który jest odmieniany teraz przez wszystkie przypadki, czyli sztuczna inteligencja, ale też właśnie ciekawa, paradoksalna, może takie paradoksalne połączenie żaglowca tradycyjnego, tak, z 1939 roku i współczesnych technologii, które na tym statku mamy. To myślę, że też młodych ludzi może zainteresować. I wreszcie ten czwarty temat, Czwarty tydzień naszego programu to jest Człowiek i Arktyka, czyli w jaki sposób ten bardzo wrażliwy ekosystem na naszych oczach de facto zmienia się.